Arkany. Pokręcone modyfikacje postaci i broni, które umożliwiają wyciąganie naprawdę chorych liczb w kwestii obrażeń czy innych statystyk. Pierwszy moment, kiedy zaczynają Ci się przydawać, jest mniej więcej w mid-game'ie, kiedy sprawdzasz swoje możliwości i ambitnie chcesz sobie radzić w każdej sytuacji. Dzisiaj pokażę sposób pozwalający Ci na zdobycie nawet 20 arkanów w ciągu 3 minut. I nie, to nie jest clickbait. Film podzielony jest na części. Wymagania, sposób zdobycia, dlaczego akurat ten sposób oraz moje rekomendacje, jeżeli chodzi o przygotowanie się do misji. Zapraszam. Żeby w ogóle mieć dostęp do misji, musisz ukończyć quest związany z Warframe 1999, a następnie klikać sobie losowe opcje dialogowe przez czat, żeby zbudować więź z członkami Hex. To pozwoli Ci wbić czwarty poziom reputacji, czyli drugi i ostatni wymagany element do rozpoczęcia naszej farmy. To wszystko odblokuje Ci mapę i tryb w Holwanii, obronę sceny. To zwykła obrona, gdzie bronisz stacjonarny target, więc nie jest to nic strasznego. Pod koniec każdej rotacji, czyli w trzeciej fali, pojawia się specjalnie oznaczony przeciwnik. Nie jest on jakiś super silny. Powiedziałbym, że ma dość podobne rezisty jak zwykłe Eximusy. Wystarczy go zabić. To tyle i aż tyle. Każdy z przeciwników ma gwarantowany drop arkany, którą dostaniesz po wyjściu z misji. Teraz rotacja obrony ma 3 rundy, a nie 5, jak do niedawna, więc przy minimalnym wysiłku będziesz w stanie ukończyć trzecią falę w przeciągu 3 minut, tak jak ja to zrobiłem na filmie. Nie trudno policzyć, że chcąc minmaksować tą strategię, będziesz w stanie wyciągnąć do 20 arkanów na godzinę, ale nawet podchodząc do misji na totalnym luzie, zdobędziesz ich ponad 10 na godzinę. Dlaczego tutaj? Misja jest absolutnie brainless obroną, bez żadnych ekstra twistów, a przynajmniej do momentu ukończenia pierwszej rotacji, bo potem scena się zawala. Nie wymaga od Ciebie skupienia, zabijania bossów, specjalnych taktyk, dużo specjalnych przygotowań. Arkana jest gwarantowanym dropem i jest relatywnie szybko dostępna. Poziom przeciwników też za bardzo nie odstrasza, bo plasuje się między 60 a 70. Dostęp do tej misji masz zawsze, przez cały czas i możesz ją nawet robić solo. Jeśli chodzi o moje rekomendacje, to zdecydowanie odradzam Volta i Wisp. Mapa jest wielopoziomowa i stosunkowo mała, do tego zamknięta, ma sporo zakamarków i na Twoją niekorzyść będzie działało stunowanie przeciwników daleko od celu. Bardzo dobrym wyborem będzie tutaj Frost, którym gram, Limbo czy inne postacie ogólnie dobre na tryby takie jak obrona i wydobycie. Podczas pierwszej rotacji pojawia się sporo przeciwników dystansowych, dlatego warto zabezpieczyć nasz cel obrony, a i tak wyjdziemy po 3 minutach, więc nie wiadomo, jaki sustain Warframe'a nie jest wymagany. Zabranie Volta i Wisp w tej sytuacji sprawi, że tylko wydłużycie sobie czas, skacząc od targetu do targetu po całej mapie, musząc ich zabijać. Jeśli chodzi o bronię, to warto wziąć coś z damage'em obszarowym. Ja używam tutaj Torida Incarnon. Jeśli chodzi o elementy, to oczywiście weź neutralne lub mocne przeciw Techrotowi. W zasadzie sprawi się wszystko poza obrażeniami od zimna, a Techrot i Skaldra są wrażliwe na obrażenia żrące i gazowe. To tyle. Powodzenia w farmie. Trzymaj się.